Dominacja jednego zespołu w Formule 1 jest to nieodłączny element tego sportu. Na przestrzeni wielu lat byliśmy świadkami wyższości kilku ekip nad resztą stawki. W tym sezonie Red Bull Racing nie ma sobie równych. Czy ekipa z Milton Keynes jest w stanie wygrać wszystkie wyścigi w roku 2023? Zapraszam do oglądania. Red Bull Racing to zespół, który od ubiegłego sezonu dzieli i rządzi w Formule 1, wygrywając aż 25 wyścigów od początku roku 2022. Co prawda w zeszłorocznej kampanii nie mieli aż tak dużej przewagi nad resztą stawki, ba, nawet na początku sezonu Ferrari było szybsze. Jednak umiejętność rozwijania bolidu przez ekipę z Milton Keynes, skuteczna jazda Maxa Verstappena oraz błędy zespołu Ferrari sprawiły, że Red Bull kompletnie zdominował drugą część sezonu. W tym sezonie wygrali wszystkie wyścigi rozegrane do tej pory i wydaje się, że nikt nie jest im w stanie zagrozić w najbliższych rundach Mistrzostw Świata. Verstappen jest przerażająco skuteczny, bolid wydaje się nieawaryjny, a w zespole wszystko chodzi jak w szwajcarskim zegarku. RB19 to aktualnie najlepsza konstrukcja w stawce. Na okrążeniu bolid jest szybszy średnio o pół sekundy od swoich najbliższych rywali. Dominacja Red Bulla jest szczególnie zauważalna w tempie wyścigowym i przewaga nad innymi zespołami jest jeszcze większa. No może poza bolidami Mercedesa, które też lepiej spisują się w wyścigach aniżeli w kwalifikacjach i są w stanie utrzymać stratę na podobnym poziomie w wyścigu do Red Bulla. RB19 przez swoją konstrukcję zawieszenia ma większy problem z dogrzewaniem przednich opon, przez to w kwalifikacjach na torach w Monako, Australii czy w Azerbejdżanie byli pod presją i w Baku nie udało im się zdobyć pole position. Jednak ten problem od razu znika w wyścigu, gdzie po kilku okrążeniach opony w bolidzie Red Bulla są dogrzane i pracują w perfekcyjnym oknie oraz ich zużycie jest bardzo niskie w porównaniu do innych bolidów z innych zespołów. Zespół Red Bulla aktualnie ma zbyt dużą przewagę, aby inne zespoły takie jak Ferrari, Mercedes czy Aston Martin byłyby w stanie odrobić tę stratę na przestrzeni kolejnych wyścigów. Więc sprawa Mistrzostw Świata jest praktycznie już rozstrzygnięta. Red Bull na 99% wygra Mistrzostwo Świata Konstruktorów, Max Verstappen sięgnie po trzeci tytuł mistrzowski. Tak, wiem, mówię to tylko po 7 wyścigach, ale Red Bull aktualnie jeździ w innej lidze i na pewno przez kilka kolejnych miesięcy będą wygrywali kolejne wyścigi. Fakt, przekroczenie limitu budżetowego przez Red Bulla w sezonie 2021 i nałożona na nich kara w postaci ograniczenia czasu spędzonego w tunelu aerodynamicznym na pewno wpłynie na rozwój bolidu, jednak wątpię w to, żeby stracili na tym całą swoją przewagę.
Więc nasuwa się pytanie, czy Red Bull jest w stanie wygrać wszystkie wyścigi w tym sezonie? Tak, są w stanie wygrać wszystkie wyścigi w tym sezonie, ale szansa na to nie jest wcale duża. Jak wiemy, sport motorowy rządzi się swoimi prawami i na zwycięstwo składa się masa czynników. Żaden zespół w historii Formuły 1 nie był w stanie wygrać wszystkich wyścigów w danym sezonie. Najbliżej tego osiągnięcia był zespół McLaren ze skutecznością na poziomie 90 kilku procent, wygrywając 15 z 16 wyścigów rozegranych w sezonie 88. McLaren wygrałby wszystkie wyścigi, gdyby nie incydent podczas Grand Prix Włoch na torze Monza, gdzie na dwa okrążenia przed końcem wyścigu Ayrton Senna miał wszystko pod kontrolą, napotkał zdublowanego kierowcę, który wyjechał szeroko w szykanie i powracając na tor zgarnął Brazylijczyka, który utknął potem na tarce, oddając zwycięstwo Ferrari. W sezonie 2016 Mercedes absolutnie dominował w Formule 1, wygrywając aż 19 wyścigów z 21 rozegranych. Kalendarz był oczywiście o wiele dłuższy w porównaniu do sezonu 88. No i podczas tych dwóch wyścigów tutaj zawinili kierowcy oraz zespół. Podczas pamiętnego Grand Prix Hiszpanii w 2016 roku doszło do kolizji między Hamiltonem a Rosbergiem na pierwszym okrążeniu przed dojazdem do czwartego zakrętu. No i podczas Grand Prix Malezji w bolidzie Hamiltona doszło do usterki, defektu, przez co te dwa wyścigi wygrał właśnie zespół Red Bull Racing. Więc mimo przewagi tempa ciężko jest wygrać wszystkie wyścigi przez jeden zespół w danym sezonie. Więc zobaczymy, czy Red Bull Racing będzie pierwszym w historii zespołem Formuły 1, który będzie w stanie dokonać tego osiągnięcia. Według mnie będzie bardzo ciężko, ale jest to możliwe. Verstappen jest aktualnie w topowej formie i niezależnie z której pozycji startował, zawsze dojeżdżał na podium. Jednak inaczej wygląda sprawa z Perezem, który, jak widzicie, w tym sezonie jeździ dosyć nierówno. Raz jest w stanie tutaj walczyć z Verstappenem, jak na przykład w Grand Prix Azerbejdżanu, ale podczas większości wyścigów odstawał tempem od Holendra. Więc jest to trochę utrudnione zadanie dla Red Bulla, żeby wygrać wszystkie wyścigi do końca tego sezonu, polegając tylko i wyłącznie na Verstappenie, u którego w bolidzie może dojść do awarii i Perez nie znajdzie się w sytuacji pozwalającej na zwycięstwo. A jakie jest wasze zdanie? Czy ktoś jest w stanie czystym tempem pokonać Red Bulla w tym sezonie? Jaki to będzie zespół? Jaki kierowca? Dajcie znać w komentarzu. Pewnie większość z was zauważyła, że mam na sobie koszulkę z numerem 1, czyli Max Verstappen w kolorach Red Bulla. Nie, nie jestem fanem Maxa Verstappena czy zespołu Red Bull Racing. No, założyłem ją właśnie pod tematykę tego filmiku, ale też założyłem ją ze względu na to, że 12 czerwca rusza przedsprzedaż na moim sklepie odzieżowym. Druga kolekcja F1 o tematyce kierowców Formuły 1. Każdy kierowca ma na lewej piersi swój numer wyścigowy, po prawej stronie na dole jest nazwisko danego kierowcy. No i niektóre koszulki mają charakterystyczny element dla danego kierowcy bądź zespołu. Oraz koszulki będą dostępne w różnych kolorach właśnie pod kolory zespołu Formuły 1.
Więc tym razem będzie o wiele więcej koszulek do wyboru. Przedsprzedaż będzie trwała mniej więcej półtora tygodnia, więc zapraszam Was wszystkich serdecznie 12 czerwca do odwiedzenia mojej marki odzieżowej, mojego sklepu internetowego f-one.store. Link znajdziecie poniżej. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, hej!